Dzień dobry Pani Justyno, niezwykle miło Panią widzieć w studiu programu The Voice of Poland. Ile czasu trwało podjęcie decyzji, czy bierze Pani ofertę od producentów?
A wiesz co, to zależy zawsze od tego, czy wyrobię się pomiędzy trasami koncertowymi. Akurat tak się złożyło, że te terminy nam się nie pokrywały. E, Jeśli producent zgłosi się do nas wystarczająco wcześnie, żebyśmy mogli ustawić pod ewentualnie jakieś tam krzyżowe sytuacje koncerty, to zawsze jest taka możliwość. Ja naprawdę z serca lubię ten program. Lubię spotykać się z młodymi ludźmi, lubię z nimi pracować, lubię się od nich uczyć. Cieszę się, że mogę się dzielić swoją wiedzą i też uwielbiam trenerów. Znamy się już tyle lat i to jest naprawdę świetna zabawa. I w ogóle spotkanie z nimi, kiedy wiesz, siedzimy na fotelach, to rozmawiamy o muzyce, o uczestnikach, no ale spotykamy się na obiedzie, na naszych spotkaniach produkcyjnych i tam sobie gadamy o różnych rzeczach i jak gdyby nasze, nasza przyjaźń się zacieśnia i możemy sobie zaufać w wielu kwestiach, więc jest naprawdę fajnie.
Czyli rozumiem, że taka rada dla wszystkich, którzy chcieliby Panią zaangażować, to wcześniej muszą, bardzo wcześnie muszą, żeby tam Pani sobie wszystko...
No nie dla wszystkich, bo nie we wszystkich programów, nie we wszystkich programach chcę wziąć udział.
Nie no, oczywiście tak, ale żeby podjąć rozmowę, to wcześniej, wcześniej, wcześniej niż później.
Oj, dużo wcześniej, co najmniej rok wcześniej trzeba zaznaczyć, że jest taka chęć. Ja muszę się zastanowić, czy chcę podjąć to wyzwanie, a potem znaleźć jeszcze terminy, ale przede wszystkim musi mi się podobać program. Jeśli to jest program, który trwa, nie jest jednorazowym wystąpieniem, tak?
Gwiazdy często kojarzą nam się z wymaganiami. Jakie ma Pani wymagania tu od producentów, żeby wejść na plan? Bo niektórzy chcą wody, niektórzy chcą jakichś specjalnych pomieszczeń, a jakie są Pani?
Żadnych. Wiesz co, już w dwudziestym pierwszym wieku wszyscy dostajemy wodę na planie.
Nie no, ale wodę kokosową, taką różną.
Nie, nie, wiesz co, ja staram się nie absorbować ludzi swoją osobą. Przychodzę do pracy, wszyscy tu pracują i ja szanuję każdego, kto tu pracuje. Czy to jest producent firmy, czy pan, który podaje nam wodę, czy ktoś, kto sprząta po nas te wszystkie e, śmiecie, kartki i cały, całe studio, żeby wyglądało następnego dnia pięknie. Wszystkim tym ludziom należy się absolutny szacunek. I jeśli mogę im nie przeszkadzać w pracy, to tego nie robię. Jeśli nie wymagam niczego więcej niż potrzebuję, żeby przetrwać te wiele godzin na krześle, żeby nikogo nie absorbować swoją osobą, bo każdy ma tutaj swoje obowiązki.
O, to ciekawe, nie wiem, może zaskoczę Panią tym, że niektórzy mają czarną listę osób, z którymi nie pracują i czy u Pani funkcjonuje taki dokument?
Czy ja jestem na jakiejś czarnej liście? Nie wiem, nie słyszałam.
Nie, czy ma Pani kogoś tam, żeby, żeby nie było ich na planie?
<laughs>
Czy ma Pani tę czarną listę?
Nie, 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 nie mam takiej czarnej listy, że jest ktoś, z kimś nie pracuje albo nie stanę obok niego. Aż tak źle nie jest. Jest parę osób, przy których może nie tyle... E, Chciałabym stać kilka osób dalej, <laughs> ale tylko po to, żeby po co generować jakąś złą energię. E, Wiem, że no nie przepadają za mną, więc nie chcę im wchodzić wiesz, na linię ognia, w sensie na linię wzroku, bo po co oni mają się denerwować i ja, ale nie tak, żeby z kimś nie rozmawiać, nie podać mu ręki, czy po prostu unikam sytuacji stresowych dla, nie, dla tego kogoś i dla mnie.
Mhm.
I to wszystko. Ale nie zionę ogniem, nienawiścią i tym, że mam czarną listę i skrzynkę, w której jest parę nazwisk. Nie mam czegoś takiego.
Czyli tak bardzo normalnie pani podchodzi do tej pracy.
Zdecydowanie tak.
My widzimy tylko efekt finalny w telewizji. A jakie zasady panują na planie, że udaje wam się tak płynnie to wszystko zrobić, że nie ma jakichś wielkich opóźnień?
No wiesz, to jest zasługa produkcji przede wszystkim, ale też wszystkich nas. No, jeśli szanujesz drugiego człowieka, to się nie spóźniasz do pracy i to wszystko. Jednak to jest coś takiego, że nie ty tu jesteś ważny, tylko jesteś jedną z wielu osób, tak? Więc y, ja mam olbrzymi stres, jak jest na przykład korek, bo ja nie mieszkam w Warszawie i dzisiaj na przykład były trzy wypadki po drodze, kiedy jechaliśmy. No więc ja już nie chcę mówić, co ja przeżywałam w tym samochodzie, bo dla mnie spóźnienie powoduje to, że spóźnię, później y, szybciej trzeba robić makijaż, szybciej czesać włosy, bo nie chcę się spóźnić na plan, ponieważ nie chcę, żeby dwadzieścia osób czekało na mnie, bo się czuję niezręcznie, że ktoś traci swój czas przeze mnie. Więc wtedy moja ekipa, czyli Ewunia i Marcin, stresują się razem ze mną, ja ich poganiam, no i są takie sytuacje. No śmieszne, w sumie to śmieszne, ale wszyscy jesteśmy wtedy zdenerwowani, bo wiedzą, oni, oni wiedzą, że ja się nie lubię spóźniać na plan.
Czyli totalny szacunek. Jakiś czas temu jedna z byłych uczestniczek programu udzieliła wywiadu. Ona była w drużynie pana Marka Piekarczyka, to była Monika Lewczyk, ona doszła do bitew i powiedziała, że z trenerem spędziła tylko pięć minut, a musiała czekać na niego godzinę.
Mhm. Mhm.
Jak to wygląda naprawdę? Jak wygląda kontakt trener-uczestnik w pani przypadku?
Wiesz co, e, jeśli czekała nawet na Marka, to nie sądzę, żeby z jego winy, bo być może miał jakieś problemy w, z poprzednimi uczestnikami, poświęcił im więcej czasu. Nie wiem, nie znam tej sprawy, ponieważ nie jestem Markiem Piekarczykiem.
No ona miała żal, że bardzo, że bardzo krótko spędziła czas ze swoim trenerem, że nie poświęcił jej dużo uwagi.
Być może.
Wiem, że pani nie jest panem Markiem, ale jak u pani wyglądają te relacje z pani uczestnikami, których bierze pani do drużyny?
<laughs> Wiesz co, normalnie, no tak jak jest, tak
Ile to tak mniej więcej czasu?
to zależy. Najpierw musimy się, najpierw spotykamy się i wybieramy duety, tercety. Nie wiem, jak jest w tym roku, bo są zmiany, o których jeszcze nie wiemy do końca, ale nasze indywidualne, takie indywidualne lekcje, na, którą, na których poświęcamy uczestnikowi dużo czasu, zaczynają się na tym późniejszym etapie, wtedy, kiedy już są bitwy i po bitwach, kiedy my już budujemy tą swoją ostateczną drużynę, w której staramy się, która idzie z nami do finału, tak? I wtedy im dalej jesteś w programie, tym więcej czasu poświęcamy temu uczestnikowi, bo jest po prostu mniej uczestników. A to jest, to nie jest tak, że my się spotykamy w mieście, tylko spotykamy się w domu produkcyjnym. Dom jest wynajęty, ktoś za to płaci, ktoś ma czas przeznaczony taki, a nie inny, więc to wszystko jest jakoś skonstruowane z sensem. Nie sądzę, żeby uczestnicy byli e, źle traktowani przez trenerów, czy nie, nie był im poświęcony wystarczający czas.
Ja nigdy o tym nie słyszałam. Być może to była jakaś wyjątkowa sytuacja. Z jakiegoś powodu trzeba byłoby spytać Marka, z jakiego.
A kto poza państwem pracuje z uczestnikami, żeby oni dobrze wypadli? Bo my nie znamy tych wszystkich kulis.
A jest, tak, są jeszcze dodatkowi trenerzy, tacy, którzy są dodatkowi trenerzy, którzy pracują z nimi, e, wiesz, dobierają tonacje, które potem my też często zmieniamy, jeśli uczestnik na przykład chce, bo przychodzę już jako trener taki główny.
Jak to wygląda?
Jeśli nadal twierdzę, że na przykład jego głos nie brzmi w tej tonacji, no to wtedy staram się dzwonić i do Krzysia Pszony, i do wszystkich świętych, jak to się mówi, żeby jednak temu uczestnikowi dać jak najlepsze możliwości wykonania danego utworu, bo słyszę, że na przykład jego tembr głosu o sekundę wyżej będzie brzmiał o wiele lepiej. I, i wtedy jak prześpiewamy tę piosenkę wyżej, no to on też mówi, no tak, rzeczywiście teraz dopiero czuję, że się w tym odnajduję w tym utworze, więc zawsze pomagam w takich rzeczach. No i tak to wygląda. No to są, to jest praca na różnych etapach i w różnym czasie. No, trudno jest mi powiedzieć tak. Najczęściej jest to, nie wiem, no ja jestem na próbach w zasadzie wszystkich, potem jeszcze przychodzimy, patrzymy, jak uczestnicy są przede wszystkim w tych finałowych odcinkach czy przy bitwach. Staramy się im powiedzieć, jak stanąć, co zrobić, gdzie spojrzeć do kamery, żeby, żeby jak najlepiej wypadli.
Czy nie ma pani sobie nic do zarzucenia? Uważa, że opiekuje się uczestnikami tak, jak potrafi.
Tak jak potrafię, tak na, absolutnie, jak najbardziej. Tym bardziej nie mam sobie nic do zarzucenia, bo <laughs> jeszcze po programie, nawet jak nie są to moi uczestnicy, a pasują do na przykład trasy koncertowej, w której bierzemy udział, to staram się im jak gdyby podać rękę, żeby przeżyli jakieś dodatkowe chwile muzyczne po programie. I tak było z Łukaszem Drapałą, którego zaprosiłam przecież do muzyki filmowej, czy z Wiktorem, który całą trasę świąteczną z nami śpiewał. Zapraszam w tym roku też Państwa z całego serca. Potem przecież Ewelina Gancewska była z nami w trasie. Później Norbert Wronka był chyba na dwóch czy trzech koncertach. Kto tam jeszcze? No było trochę tych ludzi. A przecież Marta Budrymowicz, wspaniała wokalistka.
Czyli daje pani szansę nie tylko w programie, ale też po programie.
Tak, no staram się, tak, staram się o nich pamiętać. Jak tylko nadarza się taka okazja, to ja przede wszystkim przypominam sobie o uczestnikach Voice'a, żeby do nich zadzwonić, zaprosić ich gdzieś, jak jest tylko ta możliwość.
Wiele osób zastanawia się, jakie profity ma trener, jak wygra jego uczestnik. I czy to jest jakaś premia, czy coś takiego jest.
Nie, <laughs> nie ma żadnych. Nie ma żadnych profitów, jak jego uczestnik wygrywa. Jest olbrzymia radość, szczęście i satysfakcja, że doprowadziliśmy do, do końca naszego uczestnika, ale super jest, bo on wygrywa.
To szkoda.
Teraz jakieś są gratyfikacje finansowe, kiedyś ich nie było, teraz są i uważam, że to jest super, bo może te pieniądze wydać na wakacje albo na dobrą zabawę, a może też poświęcić to na wydanie, na zrobienie fajnego teledysku albo na poszukanie producentów, żeby zrobili muzykę, jaka mu w głowie gra i tak dalej, i tak dalej. Więc ja myślę, że to jest taki dobry bonus na start, żeby wykorzystać to na swój rozwój.
A nie ma tak, że jak pani uczestnik na przykład wygra, to ma pani większe szanse, że będzie zaproszenie do kolejnej edycji?
Mhm.
Ni-, ni-, z niczym to się nie wiąże, że, że wygra?
Nie, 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 to się nie, dla trenera nie wierzę, na, dla trenera nie wiąże się to z niczym.
A. <laughs> Okej, to jestem zaskoczony.
Zapraszani jesteśmy do edycji, jeśli jesteśmy, jeśli ludzie nas kochają, bo to też jest ważne, jeśli produkcja też nas lubi, to też jest ważne. Jeśli jesteśmy przede wszystkim e, osobami, które mają swoje własne sukcesy, tak, żeby wiedziały, o czym mówią i co tutaj robią i że nie siedzą na tym krześle jako puste gadające głowy, tylko same wciąż są w obrocie w tym zawodzie, to też jest ważne. No dlatego też są poszukiwani trenerzy z doświadczeniem swoich własnych płyt, tras koncertowych, no swoich muzycznych sukcesów. No inaczej nie miałoby to sensu pouczać innych, jak sam niczego nie osiągnąłeś, tak?
<laughs> To już zmierzając tak do końca, bardzo często zdarza mi się jeździć samochodem, słucham radia i nieczęsto jest pani wpuszczana w rozgłośniach radiowych. Jaki ma pani do tego stosunek?
No rzekłabym nawet prawie wcale.
Nie chciałem tego mówić, żeby tutaj pani nie, nie, nie sprawić przykrości.
<laughs> Żaden. Nie, nie, nie sprawiłeś mi przykrości, kochanie, to jest poza mną.
To jaki ma pani stosunek do tego, że, że nie jest pani grana?
Musisz zapytać radia dlaczego. Nie wiem, nie mam pojęcia, kochanie.
No ale jakieś emocje to pani powoduje? Że jest pani żal, że na przykład wydała pani D N A, który jest super i działa świetnie w internecie, a nie ma tego w rozgłośni, jest jakiś żal?
Czy jakieś... Ale po co ja miałabym się kierować żalami w życiu? No ja, ja i tak gram koncerty, mam swoją publiczność, gram wielkie hale, gram koncerty muzyki filmowej, rozwijam się muzycznie, jestem jak gdyby w bardzo wielu sektorach muzycznych, potrafię się odnaleźć, co jest jak gdyby nie tylko moim talentem, ale też pracą ciężką nad tym, żeby śpiewać i, i takie wielkie, skomplikowane formy muzyczne, jak i piosenki, więc ja wiem, ja nie mam do nikogo żalu, no.
Mhm. A próbowała pani się jakoś kontaktować, zapytać, podpytać, o co to chodzi, że ma pani taką piosenkę, może byście zagrali, może menadżerowie.
Ale to, <laughs> ale to wyobrażasz sobie, że, że dzwonię do radia i pytam się, dlaczego nie puszczacie moich piosenek? No nie wyobrażam sobie takiego telefonu. Po co miałabym to robić? No gdyby chcieli, to by je puszczali, tak?
Nie no, bo to, bo to dziwna sprawa. A radio bardzo napędza karierę, pani zdaniem?
No myślę, że na pewno napędza słuchaczy, no bo jak jakaś piosenka bardzo często leci w radio, obija się o uszy, no to zaczyna być zapamiętywana przez publiczność i rzeczywiście na pewno działa to na korzyść wokalisty. A często jest tak, że zdarzają się takie komentarze, że ja nagrałam tylko dziewczynę szamana. No cóż mogę powiedzieć, ponieważ radio nie puszcza kolejnych piosenek, to ktoś może tak myśleć. Moi fani wiedzą, że wydałam szesnaście płyt i tam jest mnóstwo pięknych piosenek. A że nie są grane w radio, no to już jak gdyby to nie moja wina, ratunku.
No to miejmy nadzieję, że, że wkrótce się to zmieni.
<laughs> Naprawdę nie moja.
Jak powiedziała pani o płytach, to dziś wyczytałem taką ciekawostkę, że sprzedała pani prawa autorskie do swoich piosenek od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące drugiego roku.
No jasne.
Dlaczego? Powiedziała pani, że tak było, ale no tak.
Ja? Prawa do swoich piosenek?
No wytwórni.
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku do dwa tysiące drugiego roku to powiedziała pani...
Nie. Do. A, ty mówisz, nie sprzedałam, tylko jak miałam kontrakt w dziewięćdziesiątym szóstym roku, to na pierwsze chyba pięć płyt, już nie pamiętam tego dokładnie.
Mhm.
No tak, masz rację, to było pewnie do jakoś dwa tysiące dwudziestego, do dwa tysiące drugiego roku.
Drugiego, dwa tysiące drugiego, tak.
To nie tyle sprzedałam, co podpisałam taki kontrakt, bo wtedy nie było innych kontraktów, w którym wytwórnia zabiera dziewięćdziesiąt procent twoich zarobków, a to dziesięć drobne zostawia dla ciebie. Ale to jest, to, to jest znak tamtych czasów. No zapytaj sobie, porozmawiaj kiedyś z Kasią Nosowską, czy w ogóle z Hejem, jak zostali przekręceni.
Mhm.
I w swoich naj, najlepszych czasach, kiedy wyprzedawali wszystko i sprzedawali ogrom płyt, naprawdę ogrom, bo to były lata dziewięćdziesiąte i to były świetne czasy do sprzedawania płyt. Oni ledwo co, wiesz, no, ledwo co prze, mogli przeżyć z miesiąca na miesiąc, a byli rozpoznawalni wszędzie, w całej Polsce. Więc to były bardzo smutne czasy z, z, od tej finansowej strony i od takiej ochrony zwykłej, bo nie znaliśmy się na umowach, byliśmy szczęśliwi, że w ogóle możemy śpiewać, że ktoś chce wydać nasze płyty, zainwestować w teledyski i tak dalej, i tak dalej. No nikt wtedy nie myślał o tym, że w ogóle ta przyszłość wiąże się z czymś innym, a w ogóle już potem, że wejdzie internet, a teraz nie wiadomo, czy na Księżycu ktoś nie będzie słuchał naszych piosenek, więc
Czyli podsumujmy, co zostało sprzedane, te prawa autorskie do...
no po prostu nie masz do tego praw żadnych.
A, okej, dobra, żeby to dobrze widzom przedstawić, żeby wiedzieli, o czym mówimy.
Nie masz do tego praw, więc no nie masz do tego praw, więc jeśli ktoś wykorzystuje te piosenki w oryginalnych wersjach, czyli na przykład z pierwszych płyt Dziewczyna Szamana, Naga, Dzień i Noc i potem chyba jeszcze Na koniec świata, bo ja pisałam też muzykę do tego filmu w połowie, więc ten, kto ma prawa, może zarządzać tymi prawami i sprzedawać te piosenki.
Mhm.
I ja wtedy nie mam w tym żadnego udziału. No ten dziesięcioprocentowy drobny, tak? A nawet nie wiem, czy... A, a nawet chyba nie. Nawet wiesz co, nie wiem, jak to jest dokładnie, ale chyba to dziesięć procent jest. Z tego już nie pamiętam tego dokładnie, jak to jest, z tych nowych, jeśli masz wznawiane wydania, tak? Natomiast jeśli chcesz wykonywać te piosenki, to oczywiście możesz to robić. Jeśli jesteś kompozytorem, to masz pieniądze z ZAiKS-u, ale nie wszyscy są kompozytorami swoich piosenek. Ja akurat jestem, więc mam pieniądze z ZAiKS-u, jeśli one są w obrocie, tak? Ale jeśli chodzi o sprzedawanie praw do tego i na przykład dzisiaj ktoś użyłby Dziewczyny Szamana w jakiejś reklamie. I widzisz, ja nie mam do tego praw, nie dostaję z tego pieniędzy. Ktoś po prostu, wytwórnia zabiera te pieniądze dla siebie, a mi daje jakąś tam drobną część.
A w którym momencie pani poczuła, że jednak to nie tak, jak powinno być? Bo początkowo pewnie pani podpisała, bo no tak było i tak się robiło, a w którym momencie była taka już świadoma, że no nie jest to fair?
No wiesz, w, w momencie... No tak, bo wszyscy podpisywaliśmy takie kontrakty, tak. No wtedy, kiedy chciałam już iść swoją muzyczną drogą, już nie być pod pręgierzem żadnej wytwórni, ani tego, żeby ktoś mi narzucał wizję tego, co ja mam dalej robić. Wydawało mi się, że wiem to lepiej, że to lepiej czuję. Czy miałam rację, czy nie?
Nie ma na to odpowiedzi. No robiłam to, co czułam i to, z czym czułam się dobrze, więc chyba miałam swoją rację. I może ta moja racja doprowadziła mnie dzisiaj do miejsca, w którym jestem i rozmawiam z tobą, więc przetrwałam te trzydzieści lat.
No to teraz mam ostatnie, <laughs> bez radia, bez tutaj dodatkowych wynagrodzeń ze piosenek.
<laughs> Tak.
To mam ostatnie pytanie. piętnastego października wybory. Jakie są szanse, że pani się wybierze i wrzuci swój głos?
Ale jakie wybory?
No wybory, wybory.
A, wybory, wybory, po prostu wybory. <laughs> No pójdę, pójdę na wybory, jak co roku.
<laughs> Wybory.
No i wrzucę swój głos. That's all.
A jaki ma pani stosunek do tych wszystkich przepychanek, które teraz są? Bo kampania wyborcza to bardzo krwawy e, czas, a pani z tą swoją wrażliwą duszą to może ciężko być.
No tak, ale ty uważasz, ty uważasz, że ja siedzę i oglądam e, przepychanki telewizyjne między politykami? To jest ostatnia rzecz, do której <laughs> byłam się...
No ale na pewno dociera to gdzieś tam do, do pani.
Nie, nie dociera, bo ja tego w ogóle nie włączam.
Nie?
Nie mam w domu telewizji.
Mhm.
Mam podłączone tylko platformy i oglądam z dziećmi albo bajki, albo śmieszne filmy, albo filmy i seriale, które lubimy. Mieszkam na wsi. E, interesuje mnie wójt, który ma zrobić nową drogę albo ją załatać i to jest moje życie, tak?
Mhm.
A jeśli chodzi o politykę, to miesiąc przed wyborami czytam programy, no temu poświęcam wtedy czas, e, które coś robią dla mojej rodziny lub regionu, w którym mieszkam. No i staram się jakoś uczciwie pod to, co wydaje mi się słuszne, pójść i zagłosować, bo to gdzieś tam mój obywatelski obowiązek. Ale nie wkręcisz mnie w dyskusję pod tytułem,
Czyli pani się chroni przed tym y, wszystkim.
no ale to w ogóle uważam, że takie emocjonalne podejście do polityki jest chore. No po co tak się kłócić cały czas i robić sobie tyle przykrości i nieustannie się wyzywać i, i ciągle słyszę jakieś dyskusje i w ogóle przełączam radio albo wyłączam w ogóle tę komunikację między sobą. Jak wystarczy miesiąc przed przeczytać programy, skupić się na tym programie, który ktoś ci oferuje, wrzucić kartkę i do widzenia. I po co te emocje, po co te krzyki, po co te, nie wiem, ta złość, ten gniew, to wszystko, do czego to komuś potrzebne? <laughs> Nie rozumiem tego. Po prostu nie biorę w tym udziału i tyle.
No i warto było... Mhm. Warto było zadać to pytanie, żeby to usłyszeć. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego dobrego.
No i to po-, polecam Państwu trochę zdrowia i odpuszczenie polityki.
Czyli we wrześniu będzie, będą czytane programy i będzie pani tam sobie decydowała.
Tak, usiądę, poczytam i nie będę, wiesz,
A co jest dla pani najważniejsze?
miłość, spokój, harmonia, szacunek do drugiego człowieka.
Czyli w tych programach gdzieś tam element miłości. Super.
W polityce miłość? <laughs> Chyba do samego siebie tylko.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Okej.
Wszystkiego dobrego.